Tak jak chciałam, Mikołaj zostawił mi kalendarz adwentowy z herbatkami, także teraz <laughs> będę miała co otwierać na tegorocznych vlogmasach. Wczoraj już sobie wypiłam herbatkę na 6 grudnia, była owocowa malina z granatem i powiem Wam, że jak nie przepadam za herbatkami owocowymi, to była naprawdę dobra. No i właśnie mamy 24 okienka z herbatkami. Ten kalendarz jest taki podłużny, mega długi, taki jakby domek do zawieszenia, ale ja nie będę go zawieszała, po prostu trzymam go w pudełeczku i <laughs> na każdy dzień sobie będę wyciągała jedną herbatkę. Dostałam <laughs> również skarpetki, nie byłoby, słuchajcie, świąt bez skarpetek, także dostałam cieplutkie i takie zwykłe <laughs> skarpetki. Dostałam również od Mikołaja mgiełkę piernikową. Uwielbiam zapach pierniczków, smak pierniczków, wszystko <laughs> piernikowe uwielbiam. Także mgiełka piernikowa naprawdę świetnym, trafionym prezentem była, drogi Mikołaju. No i oczywiście coś słodkiego, także dostałam tutaj choinki Reese's. Uwielbiam te choinki, miałam okazję spróbować. Jak kupiliśmy choinkę, to kupiłyśmy z Wiką sobie te Reese's, bo były w sklepie i są przepyszne. Według mnie smakują lepiej niż te babeczki. No ale nie wiem, wydaje mi się, że to raczej jest to samo, tylko po prostu nie wiem, mi to lepiej smakuje. One są przepyszne, polecam Wam. I dostałam również taką fajną szkatułkę z czekoladkami. Tu w sumie już jedną zjadłam nawet. Nie wiem, czy to otworzę, słuchajcie. O, tak ciężko jedną ręką. Chwilka. Czekoladkami, już tutaj jedną zjadłam. Bardzo są moje tegoroczne prezenty na Mikołajki i bardzo mi się podobają. Dajcie znać, co Wy dostaliście na Mikołaja, czy Was w ogóle Mikołaj odwiedził, a może dostaliście różne. W tym tygodniu mam zdalne, więc siedzę w domu. I w ogóle dzisiaj przeczytałam wiadomość na grupie klasowej, że od 20 grudnia mają być zdalne. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, bo szczerze mówiąc nie miałam zbytnio czasu się zagłębiać w ten temat. No jeśli to prawda, no to nie wiem, czy mam się cieszyć, czy płakać, ale powiem wam, że byłam przeciwna zdalnym lekcjom i tak bardzo nie chciałam teraz być na zdalnym, mimo iż to dzisiaj był mój pierwszy dzień, bo wczoraj byłam cały dzień na próbach, bo jestem zaszczepiona, więc mogłam być na próbach na jasełka. No i pewnie jutro też będę cały dzień na próbach. W sumie przez cały tydzień pewnie będę. Także te zdalne to tak za bardzo nie odczuję. Ale powiem wam, że było fajnie, trochę nie.
Całkiem, całkiem przyjemnie dzisiaj, jakoś tak mi się nie chciało w sumie iść do szkoły. Tak, czekam właśnie na przystanku, jadę na korki z matmy. No i szczególnych planów na dzisiejszy dzień nie mam. Muszę zrobić zadanie z geografii na jutro i z fizyki, no i to w sumie tak tyle. Słuchajcie, dowiedziałam się przed chwilą, że z racji tego, że zamykają szkoły i jest zdalne, to jasełka, no przekładamy, odbędą się, więc to dobrze, no bo wiecie, jednak pracujemy nad tym i szkoda teraz pracy na marne, ale jasełka wystawiamy w przyszły piątek 17 i od jutra codziennie przez wszystkie lekcje ćwiczymy i jestem załamana tym właśnie, o czym się dowiedziałam, no bo jednak są lekcje, które są bardzo ważne dla mnie, przedmioty gdzieś tam maturalne i w ogóle. No i na przykład taka matematyka. I jestem tym załamana, że nie będzie mnie w ogóle na żadnych lekcjach. Ja nie wiem, kiedy ja to będę wszystko nadrabiała, bo to teraz tak naprawdę od jutra i przyszły kolejny tydzień, więc ponad tydzień. <sighs> Masakra. No nie fajnie, no ale mam nadzieję, że chociaż te jasełka nam wyjdą i że praca nie pójdzie na marne. Dzisiaj mamy 7 grudnia, więc otworzymy sobie siódemkę, a mega przemarzłam, <laughs> więc idealnie, bo chcę się napić herbatki. Szczerze mówiąc, dzisiaj mam ochotę teraz na czarną, ale zobaczymy, jaką będę miała. Jak wracałam w ogóle do domu z matematyki, to tak strasznie walnęłam dłonią i boli mnie paznokieć cholernie. Nie wiem, czy przypadkiem nie jest w środku złamany, nie mam pojęcia, ale tak strasznie boli, że aż czuję mrowienie w palcu. Ale dobra, otwieram sobie kalendarz i widzicie? To wygląda w ten sposób. O. No i tutaj już mam szóstkę wziętą. No i mam ogólnie 5 herbatek na zapas, bo przez 5 dni nie miałam kalendarza adwentowego. Lecimy z siódemką. No fuj. <laughs> Dobra, dzisiaj nie ma dobrej. Nie lubię, w sensie dobra, no nie wiem, czy jest dobra, czy nie, ale dla mnie to takie fuj. Jest herbata biała, uwielbiam białą. Biała figowa z gruszką. Ja nigdy nie jadłam figi, ale jakoś mnie to obrzydziło, jak to <laughs> przeczytałam. Także dzisiaj herbata figowa z gruszką, biała. Lubię białą herbatkę i nie wiem, czego się spodziewać, ale dobra, zrobimy sobie. Zrobimy sobie. Także mój kalendarz chowam i idę <laughs> i pójdę zrobić sobie herbatkę.
Była najlepsza pieczona owsianka, jaką kiedykolwiek zrobiłam. I w konsystencji 10 na 10 i w smaku 10 na 10. Jestem naprawdę z siebie dumna, bo większość moich owsianek pieczonych albo była zakalcowata, albo była obrzydliwa, ale ta jest przepyszna. Tyle pierniczków mi wyszło. No może trochę więcej, bo trochę się podjadło, ale generalnie dosyć mało, bo rok temu robiłam z tego przepisu i miałam o wiele, wiele więcej. I nie mam pojęcia czemu. Siemaneczko, witam Was w kolejnym vlogmasie. Przez ostatnie dni nie nagrywałam, przez chyba 3 dni, bo nie miałam w sumie za bardzo czasu. Wczoraj chciałam nagrywać i <laughs> zapomniałam o tym, bo poszłam z moją przyjaciółką na zakupy. No i się zagadałyśmy i zapomniałam, że miałam nagrywać filmik. Dzisiaj, jak widzieliście rano, zrobiłam pierniczki, ale jestem z nich niezadowolona. Rok temu robiłam z tego samego przepisu, wyszło ich pełno i były przepyszne. W tym roku nie wiem, co nie tak zrobiłam, ale 3, czy tam dwie pierwsze partie, ale chyba trzy partie skurczyły się podczas pieczenia i bardzo brzydko wyglądają jeszcze, bo one nie są dekorowane i bardzo brzydko wyglądają. Kolejne partie wychodziły lepsze, no ale nie jest to efekt zadowalający. A że i tak miałam w przyszłym tygodniu jeszcze dorobić inną partię pierniczków, to na pewno już z tego przepisu nie skorzystam. Dzisiaj właśnie moja mama też będzie robiła inne pierniczki, no bo szczerze mówiąc wyszło nam mało, a też chcemy dać tam na prezenty i w ogóle, więc wyjdzie jeszcze mniej pierniczków niż mamy. No i też nie wyglądają za bardzo ładnie, żeby dawać je właśnie w prezencie.
W smaku są bardzo dobre, ale z wyglądu nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, czemu mi się skurczyły, czemu wyszło mi ich tak mało, czemu właśnie takie dziwne z wyglądu, taka struktura ich wyszła dziwna na zewnątrz. Nie wiem, ale upiekłam pierwszą partię pierniczków. Wymęczyłam się strasznie, bo od 11 do chyba w pół do drugiej robiłam te pierniczki. No i teraz lecę do galerii, bo przyszły paczki, które zamawiałam w piątek z prezentami świątecznymi. I potem jadę do mojej przyjaciółki. No, to tyle. Aha, i jeszcze w sumie jak jestem w domu, to otworzę kalendarz adwentowy, bo potem pewnie zapomnę o nim. Dobra, otwieramy kalendarz. Dzisiaj w ogóle jest 11 grudnia, czyli jest równo miesiąc do moich 18 urodzin. Nieźle, jak to szybko minęło. Jeszcze nagrywałam TikToka w ogóle w listopadzie, że 2 miesiące do moich urodzin. A już miesiąc. Nieźle. Dobra, szukamy jedenastki. Wczoraj miałam przepyszną herbatkę, miałam Earl Greya. Uwielbiam Earl Greya. Lecimy z jedenastką, to jest tutaj. Dzisiaj mamy herbatkę białą, pomarańcza i agrest, także później jak wrócę, to sobie wypiję. Mam nadzieję, że będzie dobra. W sumie na tyle okienek, no oprócz piątki, bo piątkę to w sumie otworzyłam tak sama z siebie, to tylko raz miałam taką niedobrą herbatę, zbytnio mi nie smakowała. A tak to wszystkie były w sumie dobre. I jedna była taka dziwna, bo była waniliowa i to było takie dziwne. Ale tak ogólnie to bardzo dobra, więc jak na razie polecam Wam ten kalendarz. Z czystego serca.
Odrabiam właśnie lekcję i przypomniało mi się, że kupiłam sobie taki piękny kubek i nawet Wam go nie pokazywałam. Taki z reniferkami. Śliczny jest. Piję sobie właśnie herbatkę miętową i odrabiam lekcję, bo mam trochę zaległości w lekcjach przez jasełka.